Cześć! Tu Ela, Twoja Fit Vega Mom. Mam dziś dla Ciebie nie lada gratkę. Super bonus po treningu. Dzisiaj będziemy robić TAJFUN, czyli tylko 12 minut. To jest dodatek dedykowany po treningu, tak aby spalić jeszcze więcej kalorii, żeby podkręcić metabolizm, żeby mieć mały challenge. Tylko 12 minut. Słuchaj, mamy tutaj tylko dwie rundy, ale 6 ćwiczeń. Przejdziemy wszystkie 6 od 1 do 6. Mamy minutę przerwy. Każde ćwiczenie wykonujemy po 45 sekund. Pomiędzy ćwiczeniami mamy 15 sekund przerwy. Już Ci pokazuję pierwsze ćwiczenie, a każde kolejne będę Ci pokazywała w tej przerwie 15-minutowej, także nie martw się, razem zrobimy całe 12 minut bez problemu. Gotowa jesteś? Szybciutko pokażę Ci pierwsze ćwiczenie. Tutaj mamy, troszkę się odsunę, schodzimy do deski rękami, wchodzisz do deski i kolano do łokcia. Raz po przekątnej, 2, 3, 4. Z powrotem wracamy i robimy przysiad. Przysiad, góra. Znowu wchodzimy do deski. Raz, 2, 3, 4. I wracamy. I znowu przysiad. Także to jest pierwsze ćwiczenie. Kolejne pokażę Ci, jak już do niego dojdziemy. Gotowa jesteś? Dobra, to zaczynamy. Ja odpalam timer i możemy lecieć. Zacznijmy od przysiadu. Szeroko nogi, palce na zewnątrz. Przysiad, pupa mocno do tyłu, proste plecy, schodzimy w dół. Deska i kolano naprzemiennie do łokcia. 4. Wracamy. Znowu ładny przysiad, palce na zewnątrz, kolana na zewnątrz. Ładna deska. Pupa nie jest za wysoko, nie jest za nisko. 4 i wracamy. Przysiad. Ładny przysiad, proste plecy. Znowu. Idziemy. Raz, 2, 3, 4. Nie machaj tutaj biodrami na boki. W momencie, kiedy przyciągasz kolano do łokcia, staraj się trzymać stabilny core, mocny brzuch. 4. I ładny przysiad, pupa daleko do tyłu. Raz, 2, 3, 4. Wracamy. Teraz będziemy robić zakroki z kopniakiem, czyli zakrok, kopniak, zakrok, kopniak. Na razie lewa noga na podłodze, prawa do tyłu. Prawa do tyłu, prawa kopie. Lecimy.
Mocny brzuch, proste plecy. W momencie, kiedy schodzisz w dół, staraj się delikatnie kolanem nogi z tyłu dotknąć podłogi, kolano nogi z przodu nie wychodzi Ci za linię palców. Starasz się, aby kolano nogi z przodu było nad kostką. Proste plecy, mocny brzuch, mocny wydech. Jeszcze 10 sekund. 5, 4, 3, 2, ostatni kopniak. Pięknie. Zmieniamy stronę. Teraz zakrok na drugą nogę, czyli na prawej stoimy, lewa kopie. Ach, stanę sobie w tą samą stronę. Gotowa? Go! Lewa do tyłu, lewa kopie. Lewa do tyłu, lewa kopie. Mocno. Pilnuj kolana nogi z przodu. Tak jest. Mocne spięcie. Mocny wydech. Plecy proste. Nie garbisz się, ale możesz się pochylić do przodu w momencie, kiedy noga wychodzi do tyłu. Wtedy jeszcze mocniej obciążasz pośladek nogi tej, na której stoisz. Jeszcze troszkę, 10 sekund. Mocny brzuch. Proste plecy. Ostatni. Teraz co my robimy? Przechodzimy do takiego niedźwiadka i do deski. Raz, dwa, trzy i cztery. W momencie, kiedy już masz deskę, schodzisz kołowa pompka. Na jedną, na drugą stronę. Gotowa? Go! Raz, dwa, trzy i kołowa pompka. Lewa, prawa. Deska i znowu niedźwiadek. Raz, dwa, trzy i kołowa pompka w desce. Pupa nisko, podwinięta kość ogonowa, mocny brzuch. 2, 3, kołowa pompka, mocny brzuch, podwiń kość ogonową. Dobra, jeszcze. 2, 3, deska, kołowa pompka. Pięknie. Teraz będziemy robić zakrok, przysiad, zakrok, przysiad, zakrok, przysiad. Tak? Zaczynamy od zakroku. Go. Zakrok, szeroki przysiad, zakrok, szeroki przysiad. Ładny przysiad. Pupa do tyłu, proste plecy. Pochyl kor troszkę do przodu. Niech pośladki poczują. Oddychaj. Nisko pupa przy przysiadzie. Proste plecy, mocny brzuch.
To już jest piąte ćwiczenie. Proste plecy, nie garbimy się. Pilnujemy, żeby kolano, nogi z przodu nie wychodziło Ci za linię palcy. I ostatni. Pięknie. Ostatnie ćwiczenie. Wchodzisz do deski i robisz 4 pajace i 4 górskie biegi. Tak, damy radę. Ostatnie ćwiczenie, pierwszy obwód. Zaraz minuta przerwy. Lecimy, go, pajace. Raz, dwa, trzy, cztery, bieg. Raz, dwa, trzy, cztery. Znowu pajace. 2, 3, 4, bieg. Raz, dwa, trzy i 4. Dawaj, pupa nie za wysoko. Raz, dwa, trzy, cztery. Mocny brzuch. I 4. Raz, dwa, trzy, cztery. Jeszcze chwila. 3, 4. Raz, dwa, trzy, cztery. Dawaj. 3, 4. Leciutko się odbijaj. 4. Raz, dwa, trzy, cztery. Ostatni górski bieg. 3 i 4. Mamy to. Minutka przerwy. Step touch. Złap oddech. Wdech nosem. Wydech ustami. Tak jest. Jeszcze raz. Wdech nosem. Wydech ustami. Słuchaj. Tylko dwie rundy tutaj są. Także już jedną mamy za sobą. Lecimy z górki i robimy drugą. Nie ma obijania. Łap oddech. Wdech nosem. Wydech ustami. Uspokój tętno. Ale nie przestawaj. Albo marszuj, albo step touch tak jak ja. Możesz też marszować. Ale to ma być taki konkretny marsz. Nie jakieś tam pitu-pitu. Kolana wysoko, ręce pracują i lecisz. Albo step touch. Proste plecy, mocny brzuch. Świetnie. Jeszcze chwila. Słuchaj, przygotowujemy się. Pierwsze ćwiczenie. To jest przysiad. Schodzimy do deski i 4 kolanka na przemianie łokieć. Zaczynamy od przysiadu i schodzimy rękami. Go. Ładny przysiad, góra. Schodzimy rękami naprzemiennie. Kolano, łokieć, kolano, łokieć, kolano, łokieć, kolano, łokieć. Wracamy. Przysiad. Ładna, pupa do ładny, pupa idzie mocno do tyłu. 2, 3, 4. W momencie, kiedy przyciągasz kolana do łokcia, nie bujasz biodrami na boki. Mocny core. 4. Wracamy. Zaraz będziemy robić zakroki z kopniakiem.
Z każdym wydechem jeszcze mocniej spinasz brzuch. Dlatego wydechy mają być mocne. Raz, dwa, trzy i cztery. Wracamy. Zakrok. Zaczynamy od lewej nogi. Na lewej stoimy, prawa kopie. Jeszcze chwila przerwy. 2, 1, go. Zakrok. Zakrok, kopniak. Zakrok. Pilnuj kolana nogi z przodu, żeby nie wychodziło Ci za linię palcy. Ładnie w dół. Napnij pośladek nogi, na której stoisz. U mnie to jest lewa noga. Prawa lata do tyłu, do przodu. Plecy cały czas proste, brzuch napięty. Możesz się pochylać troszkę do przodu korpusem, ale plecy proste, żeby jeszcze bardziej zaangażować pośladek lewej nogi. Mocno. Jeszcze parę sekund. Zaraz zmieniamy stronę. Ostatni kopniak. Zmiana strony. Teraz stoimy na prawej. Lewa idzie do tyłu i kopie. Już jest gorąco. 4, 3, 2, 1. Zakrok. I kopniak. Pilnuj kolana. Mocny brzuch. Staraj się mieć podwiniętą kość ogonową. Mocno napięty pępek do kręgosłupa. Proste plecy. Siadaj mocno na nodze, na pośladku, która stoi stabilnie. Angażujemy mocno ten pośladek, u mnie prawy. Jeszcze parę sekund. 5, 4, 3, 2. Ostatni. I robimy teraz z deski niedźwiadek, a później kołowa pompka. 3 niedźwiadki. Uuu, jest ogień. Dawaj, decha. Podwij kość ogonową. Lecimy. Raz, dwa, trzy. Do deski kołowa pompka. Ładnie schodzi cały korpus. Pupa nie zostaje u góry. 2, 3 i ładnie, druga strona. Jedna, druga, pięknie. Let's go, dawaj. 2, 3. Kołowa. Jedna, druga. I znowu. Przechodzimy. Mocny brzuch. Dawaj kołowa pompka. Prawa, lewa i znowu niedźwiadek. 2 i 3. Góra. Teraz zakrok przysiad, czyli robimy zakrok, schodzimy ładnie do przysiadu, druga strona, druga noga. Też mi jest gorąco. Jak widzisz? Powietrza brak, dawaj. Zakrok, szeroki przysiad. Zakrok, szeroko, ładnie do dołu, proste plecy. Klatka piersiowa otwarta. Ładny przysiad rób. Pilnuj kolana, nogi z przodu, żeby nie wychodziło Ci za linię palcy. Mocny brzuch. Delikatnie podwinięta kość ogonowa, łopatki razem. Dawaj. Szeroko nogi, palce delikatnie na zewnątrz. Kolana nie wpadają do środka. Ostatnie sekundy. Zaraz przechodzimy do deski. Ostatni. Pięknie. Plank, deska i robimy pajace i rowerki. 4 pajace, 4 rowerki. Przygotuj się. Ładny plank i dajesz. Raz, dwa, trzy i cztery. I raz, dwa, trzy i cztery. Raz, dwa, trzy, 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 cztery. To jest ostatnie ćwiczenie. 4, 2, 3, 4. Mocny brzuch. 3 i 4. 2, 3, 4. Pupa nie za wysoko. Ostatnie pajace. I 4. Dziękuję Ci bardzo. To był dopiero dodatek. Oh. Wisienka na torcie naszego treningu. Po mnie pot spływa. Do następnego razu, do następnego dodatku. Trzymaj się.